Jak odebrać nowy plecak. Taka śnieżynka, taka śnieżynka. Macie wyzwanie, żeby rozwalić trzy takie śnieżynki na ten. Na wyzwania z zimy, nie pamiętam, jak to się nazywało. Ze mną jest mój kolega. Przedstaw się. <laughs> Co? No, jest ze mną na Messengerze. Jakby co. I jak rozwalicie tak, to dostaniecie nowy plecak. Co do mojego kanału, będą się pojawiać tutaj dużo live'ów, odcinków. Ale zabrałem. A, co to jest? Dużo live'ów, odcinków typu Fortnite, albo ich nie pojawi się odcinek z WWE, czyli 2K19, bo będę nagrywał live'y, chodź mnie uleczyć. Będę nagrywał takie live'y z tej gry i no. Eluwina. Tyle powiem.